Proszę teraz.
Tu jest Czarne Morze, tu jest Adajście, tu jest Atlantyckie, Jońskie, Tyleńskie.
Pięknie, brawo. A pokaż, gdzie jest Grecja.
Grecja tu.
A gdzie jest Kos?
To jest tutaj.
No brawo, pięknie.
Ja teraz.
A poczekaj jeszcze, poczekaj, bo teraz jeszcze powiedz tacie, co to jest.
Rumunia. A, A, A,
A tu? No. Abu.
A, U, P,
No. Bu.
Bułgaria.
Bułgaria. A pokaż jeszcze, gdzie są Włochy.
Nie muszę powtarzać. Ja muszę powtarzać miasto.
Aha, miasto. A jak się nazywa to miasto?
Nie wiem.
No, Stambuł.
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 Już.
A jeszcze musisz pokazać, gdzie mieszka dziadziuś Krzysiu. Tutaj. I co to jest?
Metluto.
A jak się nazywa to miejsce?
Wiednia.
Wiedeń. Super.
A, boli mnie usta.
O, przepraszam bardzo.
Boli mnie usta.
No to co my tutaj mamy z tej strony? No.